Powtóreczkę.
Ja mam inny pomysł.
Hmm?
U mnie wszystko dobrze, co u ciebie opowiadaj.
Co mówisz?
Znowu nakuty przechadzam się po paryskich pasażach. Żul na mnie łypie, dwa razy powtarza, żebym dał mu dychę. Chciałbym pomóc, ale nie mam drobnych. Żul wkurwiony wstaje i ślinę zbiera do mordy. Żyte, żyte, coś mi ciśnie, żebym umył cipę. Nagle leci mela na mój biały t-shirt. O ty kurwo, wyprowadzam sierpa. On unika ciosu prostym, wypierdala zębami. Wali liście w pysk, to karate żul. Szybki odwrót, palę gumę, biegnę się do metra skryć. To niezły Paryż, siedzę pobity i omelany. Mija mnie pierwsza i druga szmata. Miałem iść na dupy, a pokrzyżowane plany, a ich nogi zapierają dech, jak gogo plata. Muszę się przełamać, wstać i zagadać. Jak nie spróbuję, to nie złapie mnie za wór. Soluwa przegrana, pora na bardala. Podbijam do dupy i mówię:
Bonjour, opluł mnie żul. Dobra, próbujemy na...
Na CSGO Skinsie.
No ale na YouTube jest live.
O, siema byku.
Cześć, sokoły.
Serwus.
A, jesteś.
To co? Jesteś na nim?
Już wbijam.
No, panowie, do roboty, do roboty. Siadajcie.
Mhm.
No to co panowie, gramy?
No to od razu proszę moderatora.
Pełen luz. Najebany król zaczyna żygać.
Ustawił reflinka na CSGO Skin, na GeForce Skins.
Dobra, lecimy.
Już gramy?
Nie no, no jest na ty.
A.
Przegrałem? Przegram, ale nawet nie wiem, bo mi to minęło w ogóle. No dobra, co mamy tutaj? Jakiś za 4,20.
Wiem, co się kroi, wychylam się z łóżka i szukam po omacku z koksem pudełka. Mieszkanie jest rozjebane w pył. Szalał gang Albanii tu przez całą noc.
Kurwa, przegrałem.
Niektórzy już śpią, niektórzy sobie siedzą, ktoś żyga przed domem i oznacza skład. Jak jesteś dealerem, to nie ma przebacz.
Co się na tej stronie dzieje?
Pracujesz tu 2-4H na dobę. Wsiadam do furu, już jestem w kasynie, podchodzę do baru.
Ty!
Nie wierzę, popek.
Ancelotti dostał żółtą kartkę. W tym meczu.
Ej, strona mi się coś...
Ra.
Z 8 zł zrobiłem złotówkę.
<laughs>
Biznes, co?
No zajebiście ci poszło. <laughs> Widzę to właśnie.
Jeśli masz hajs, lubisz bawić się,
Może w kasynie spotkasz mnie.
Panowie.
Kurwa mać.
Od 40 zł do kosy, kurwa.
Chodźcie, łabędzie, tu wam lepiej będzie.
No co, kurwa, czemu ja dostaję takiego stickera na underdogu? Nie wytrzymam zaraz. Nie wytrzymam zaraz. Oni by musieli dostać po czerwonym. No i bot nas rozjebał. Pyta, popuść, co ty? Kurwa! Nie wytrzymam zaraz.
Biorę 100 żetonów i idę sobie grać. Jak karuzela kręci się ruleta. Dobrze, że zadzwonił, bo nie mogłem spać.
Nie wytrzymam zaraz.
Wyjarałem szlugę i dopraszam kiepa.
Nie wytrzymam.
Podchodzi jakiś suchar i przez pomyłkę bierze mnie za tutejszego lichwiarza.
Ej, dobra, to było i tak na zero dla gościa. Dobra.
Coś mi pierdoli, że dostał przy barze w mordę od typa całego w tatuażach.
Jeszcze jedna batelka.
Przy drugim stole siedzą dwa szlaufy, trzech starych dziadków i jakiś młokos. Jedna napręża swój sztuczny dzióbek, nie ma nic we łbie, tylko botoks.
Tylko botoks.
Powoli impreza nabiera tempa i tak jest w kółko tutaj co noc.
Dobra, lecymy.
A my chwilowo dajemy sobie odpust, bo prawdopodobnie kończy się
Na underdogu.
Wait, kurwa, za co on dostał tą czerwoną?
koc.
Nie wytrzymam. Pożygam się. Pożygam się. Ja już nie mogę underdogów robić. 777. Leję w mordę tak jak Tekken. Dobra, odkutka. Odkutka, odkutka, ale to już nie możemy teraz robić tak.
Ty, no kurwa, człowieku, tak. Bellingham sobie stoi <laughs> i sędzia do niego z czerwoną kartką.
Nie możemy już teraz tak robić, teraz muszę cię zaprosić.
No nie odpocznę dzisiaj.
Riki, tiki, narkotyki, to z Albanii gang. Dobra. Popuść, czy to ty? A kto kurwa? Najebany król zaczyna żygać 2 minuty później, co w środku już.
Wydaje mi się, że jest okej. I lecimy.
Kurwa, jak widzę tego Miraża nawet na okładce tu premiera, to mi się żygać chce.
Ło kurwa mać.
O kurwa. Ale tu jest Daścik i Train grany.
I Miruś. To jest takie...
Mirek też jest grany.
I to jest takie trio, które bym zbanował. No to jest dla mnie po prostu takie... No nie, tego niuka!
Nie, banuj. Bandast. Bandast.
Będzie Dust zbanowany, zobaczysz. No i chuj, nie wytrzymam zaraz.
O, no to będzie, no to gramy Dusta.
Nie wytrzymam zaraz.
Jak?
Nie wytrzymam zaraz nerwowo.
O Jezu. Kurwa.
Ej, głowę mu trafiłem. Z Glocka.
Dziesięcioletni pięciotygodniowa nadmiarówka PD.
Ta? A no ta. Ja mam jednotygodniową nadmiarówkę PD.
Guys.
Go B.
<clears throat> Oni chyba z chuja spadli.
Fast B.
2015 rok.
Ej, słuchaj mnie w CS-ie, czy nie?
Niebieski nadal. Mam wymutowanego ciebie. Żebym nie miał przegłosu. Ale ja pierdolę, dostałem pizdę.
Nie ma sensu. Nie ma kurwa sensu najmniejszego.
Kurwa, gramy ich mapę, człowieku, oni tu mają taktyki jak chuj. No, pokaż się, bo to przez ciebie kurwa nie gra... Przez ciebie kurwa nie gramy tego. Przez ciebie gramy Dusta, szmato. O Jezu.
No. No.
To się kurwa pokazał.
To pokazał się.
To się kurwa pokazał. No to co, kurwa.
No microphone.
You hear me?
<clears throat>
No niech słychać mnie.
Kurwa, long. Powiedz coś.
Guys, you hear me?
Czekaj. Teraz.
Hear me, guys? Nie słychać mnie.
Nie, wraz cię nie słyszę. Nawet nie pokazujesz, żebyś używał tego. Kurwa, Brawo, kurwa, kretynie jebany. Kurwa, zabił mnie mój, nie?
Yeah?
Co za... No ten pomarańczowy, kurwa, mnie zabił. Ja pikowałem na typa, a on zamiast, kurwa...
B 1 A. Go B. Go A, go A, guys.
Last mid.
Zaplantujcie pakę, to jest, kurwa, eko.
Operating short.
Brawo, bierz tą emkę. 83 dałem typowi. I pomarańczowy go podjebał.
Go long out.
O, się odbija po tej wodzie.
Guys, you hear me?
Yes.
Okay, thanks. Let's go long.
Kurwa, widziałeś tego pojeba, co Spirit ma w akademii?
Someone can flash me.
Ta. O, 4 flesze poleciały.
Mid two pushing.
Mid pushing? Go, go.
Yeah, one pushing. One pushing mid.
Very fast, fast.
Ja pierdolę.
Left, smoke, nice.
Kurwa. Nie, kurwa.
Go plant, go plant.
Najprostszych killi, kurwa, nie umiem dzisiaj zrobić. Ja pierdolę. Nie chce mi się, kurwa. Daj tą emkę.
Go long, go long.
<laughs>
Drop the bomb and go long.
Ty, no kurwa, najprostsze kile, nie? Od typa dwie głowy dostałem, kurwa, 100 w 2, 93 mu dałem, kurwa.
Drop the bomb. Wait, wait, wait. Guys, can you please wait?
Kurwa się od...
City. Tu city.
Kurwa, w końcu, nie? I to jak zeskakiwałem, dopiero go zabiłem. 9, 74, 29 w jednym, 7 w jednym, 66 i 94. Kurwa, obiłem każdego. Dosłownie każdego akurat. Tym razem dosłownie każdego.
Serio?
I must watch.
No, fioletowemu dałem 70 u nich. Żółtemu 29. Dwóch zabiłem, a jednemu dałem 7 w jednym.
U nich w ogóle nikt longa nie biega. Flash me long, please.
Teraz pójdą long jak chuj. Czekaj, akurat jestem w dobre tempo, żebyś se wyszedł. Dobra, czekaj. I jeszcze jeden. Dobra, trzeba to wykorzystywać, dopóki się da, kurwa, a nie.
Middle pushing one.
Bad smokes, guys. What the fuck the smokes?
Pierdolę.
Please stop doing the smokes, guys.
Zabo...
Can you put the smoke more inside, please?
Patrz, teraz pójdę ja na longa i dostanę pizdę.
Oh, let me out.
Can someone flash me long?
Bro, I'm going first. It's okay.
Okay, I flash you.
Dobra, to ja go nie blokuję. Mówiłem, że pójdą.
Two more, guys.
How many in long? One?
One lower.
Two, two, two.
Yeah, okay.
Pierdolę, dostałem jeszcze najda na pizdę. Kurwa.
Mid.
One.
Nice.
One B.
One B?
Only one B, only one B.
Go B. Go B.
Kurwa, co ja robię, ty? Na tym buście był. A, dobra. Ty nie. Ja nie wiem, co ja dzisiaj robię. Orange, you have smoke.
Smoke. Smoke, smoke.
Ja nawet nie wiem, co ja robię, nie? Taką manianę teraz odjebałem znowu. Masz mołotowa, możesz spalić to. Na głęboko najlepiej.
Window.
Yeah.
Widziałem chyba skrawek. Nie, nie ma nic. A nie, jednak dobrze widziałem. I Dorse wyszedł, wyszedł.
Fuck me, sorry, sorry, sorry.
Wait time, wait time, wait time.
Chuja, wupa się pójdzie jebać.
So sorry, guys. If you want, I drop you AWP. Orange, take AWP.
Bro, bind nades, bro. Orange. Bind nades. You're scrolling nades, bro. It's a joke.
Dobra. W tym meczu już coś zaczyna jakoś to wyglądać.
One middle, middle.
Ja pierdol. Nic nie mówiłem.
Yellow, can you more fast next time help me? Or no?
Kurwa, kto tam jeszcze stoi w tym miejscu?
Fast, fast.
Powiedzcie mi.
Zostałem taki. Ja w ogóle jestem takim kurwa głąbem jebanym, że ja normalnie w flesze się patrzyłem.
Ale ja się znam. Ja się znam jeszcze, kto w tym miejscu, kurwa, na CT. Grając po CT stoi, nie? Ja pierdolę, gość robi 3K, kurwa, z pompy, a ja nie umiem normalnie zrobić, nie?
Next time I'm gonna be faster, it's okay.
Pierdolę, ja to teraz rzucam flesze tam.
Hey, can you drop me? AK, yellow. Thank you. Orbita WZ01. Co to jest?
Can you pick long? Green.
No, no, no.
Tak bomb.
Ja na longa nie biegnę. O kurwa.
Bro, you're defending the mid or no? Green. Thank you.
Na bank ktoś będzie na longu, kurwa.
AWP short dead.
Check long out.
Check pit.
Check pit.
Side.
Side, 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 side.
AW. EVP. EVP site. Kurwa. Ej, ale nie wiem, co to pomarańczowo odpierdala.
On czeka na skróty, kurwa.
Green mid.
Ej, oni same awki grają, rozumiesz to?
No. A ktoś mi powie, kurwa, jak? Skąd oni mają kas na to?
No bo oni grali eko cały czas. Oni cały czas AWP grają i to jest dobre w sumie. Wiesz, o co chodzi? Bo tu masz wszędzie daleko.
Pierdolę.
I oni jak się wcylują wszędzie z AWP, no to jest koniec.
I smoke middle. Go
Go short
No tylko, że lecą dwa
Bro, go,
clear.
flesze.
go long, please pick.
Dobry smoke.
Hello. Stop picking.
I oni, kurwa, jeszcze nie mają w ogóle jak retake'a robić.
I flash.
Long. Very low. Long.
Lower.
One short, one lower.
Czekaj.
Don't pick, bro.
Jak? Co, kurwa?
Short, short.
Nie wiem, kurwa, ale jak mi ten mecz nie wyjdzie, to pierdolę chyba to dzisiaj. Nie wiem, co się dzieje, kurwa.
Tak, marudzisz cały czas.
No.
No kurwa, to jest niemożliwe. Chłopie, co rundę teraz wypierdalamy za zero. Rozumiesz, żebym go kurwa nie zabił? Can you go B?
I'll try.
One short.
Short one.
No.
Ej, nie wiem, nie mam nie no, pierdolę, nie chce mi się.